Kamil Jarzombek, witam serdecznie.
Siema, cześć, cześć.
Zacznę od tego, że widzę, że jest forma fizyczna i teraz pytanie, czy jest też forma psychiczna. Ostatnio widzieliśmy się na MBX-ie w Berlinie, gdzieś tam po upadku FTX-a, było ciężko na rynku. Jak teraz ogólnie się czujesz?
Jest forma fizyczna, jest forma psychiczna, więc można powiedzieć, że jestem na swoim ATH, to dobrze, <laughs> więc tak, nawet śmieszne, bo teraz przeglądałem na chwilę jeszcze jakieś tam komentarze po wystąpieniu i sporo osób nie pisze mi, że fajne wystąpienie, tylko mi pisze, że przyjebałem w masę.
Że dobrze wyglądasz.
<laughs>
Ale to, co powiem, to na pewno Kamil Jarzombek w formie jest potrzebny całemu rynkowi, przynajmniej polskiemu, tak ja to widzę. Kamil, tak jak mówię, rozmawialiśmy ostatnio na MBX-ie, rynek był w bardzo trudnym miejscu, upadek FTX-a, gdzieś tam inwestorzy wystraszeni. Zaraz porozmawiamy sobie o takich ważnych triggerach, ważnych wydarzeniach, które nastąpiły po tym czasie, ale jak Ty obecnie patrzysz na rynek, tak? Ludzie szukają dołków, zastanawiają się, co się wydarzy, czy Ty już inwestujesz większe kwoty, czy czekasz, czy cały czas szukasz? W jakim miejscu generalnie według Ciebie w rynku teraz jesteśmy?
Powiem tak, odpowiadając na twoje pytanie trochę od tyłu, jestem przed mocniejszym takim wejściem, bo mam kilka takich zagrań, które gdzieś tam sobie rozpisałem i przygotowałem do tego, aby wejść w rynek właśnie w okresie i tak stwierdziłem, że okres wakacyjny może być tym okresem, w którym znowu będzie nuda, no może będą jakieś spadki, więc pojawią się znacznie lepsze wyceny. Więc myślę, że w najbliższych kilku miesiącach te wejścia moje mocniejsze będą. Uważam, że ze względu też na to, że ten rynek krypto nam nadal śledzi rynek tradycyjny, a uważam, że na rynku tradycyjnym w przyszłym roku będzie bardzo mocno, to mamy dwa takie wydarzenia. Jedne ze względu na rynek tradycyjny, czyli wybory w Stanach i tak dalej, i to wszystko może doprowadzić do wzrostów na giełdzie tradycyjnej, czyli giełda tradycyjna przełoży się na to, co mamy na rynku krypto. A druga rzecz, która historycznie co 4 lata się sprawdza, no to to jest typowo halving, nie? Czyli mamy dwie takie bardzo możliwe rzeczy, więc dla mnie powoli to jest okres już, w którym to ryzyko, ten poziom ryzyka już nie jest dla mnie tak duży, więc prawdopodobnie wejście będzie mocniejsze.
Tak jest. Okej, czytam newsletter, więc od razu zrobimy taką małą reklamę, warto się zapisać. Czy Kamil Jarzombek gra na dźwigni, bo przedtem jakoś nie widzieliśmy tych zagrań, teraz tam o Lido chyba, tak, pisałeś, że to rozgrywałeś. Grasz generalnie na dźwigni i my o tym nie wiemy, czy to po prostu od czasu do czasu robisz takie zagrania, jak czujesz, że dana narracja się nie sprawdzi na rynku?
I tutaj muszę zaznaczyć to, bo to jest dosyć niezrozumiane na rynku. Moje Newslettery już są pisane przez osoby, z którymi współpracuję, z teamu.
Okej.
I to są osoby niezależne i one też przedstawiają inwestycje i tezy inwestycyjne. I ostatnio ta teza inwestycyjna bezpośrednio była tezą od Piotrka.
Od Piotra.
Tak, i Piotrek jest osobą, która właśnie lubi takie zagrania, lubi gdzieś tam short, więc o tym opowiada. I potem jaki feedback dostajemy, to okazuje się, że jakby ludziom podoba się tego typu forma, więc Piotrek i za niedługo przedstawimy kolejną super osobę, to są osoby odpowiedzialne za newsletter, więc na przykład odnośnie Lido, to nie było moje zagranie. Ja nadal się trzymam tego, że nie dotykam dźwigni, nie?
Jasne. Okej, to tak jak ja.
Nie dotykam.
Wyczyściło kiedyś pewnie.
Może nie... Tak, dobra, tak, <laughs> przypomniałem sobie, to siły.
Dobra. Dobra, to teraz przejdźmy sobie do tych ważnych wydarzeń, więc tak. Każda hossa wynosi jakieś duże ekosystemy, tak? Mieliśmy hossę, gdzie mocno urosła Solana, mieliśmy też hossę, gdzie zbudowała się Luna. Patrzę na rynek teraz i widzę tak, Luny nie ma, Cronos jest poobijany, Solana jest poobijana i mieliśmy dropa mega na Arbitrum, gdzie to rozgrzało jednak ten rynek. I teraz pytanie, co wypełni według Ciebie tą lukę? Jakie ekosystemy widzisz, że rzeczywiście w tej hossie mogą być duże? Czy to według Ciebie jest Arbitrum, czy patrzysz na coś innego? No bo nie wiem, czy tu się zgodzisz ze mną, że jednak jest ta luka do wypełnienia i jest szansa, że również w tej hossie zobaczymy jakieś duże wzrosty na właśnie takich tokenach ekosystemowych.
Tak, ja uważam, że rynek przeszedł z narracji Layer 1, przechodzi stopniowo na narrację Layer 2 i uważam, że to, co będzie grzało w najbliższym czasie najbardziej, to tokeny związane z drugimi warstwami. Rynek powoli akceptuje wizję skalowania Ethereum i powoli dochodzi do takiego momentu, w którym jest konsensus odnośnie tego, że droga do skalowania Ethereum poprzez Layer 2 to jest ta dobra droga drugiej warstwy i uważam, że tam będzie najwięcej mocy, czyli Arbitrum, czyli kolejne tokeny, które się pojawią. Problem jest taki, że te tokeny bardzo często wchodzą na wysokie waluacje już, więc to nie są takie tokeny super, na super wczesnym etapie, ale uważam, że też powstaną kolejne Layer 2, drugie warstwy, które będą na niższych waluacjach.
Mhm.
Więc jeżeli miałbym w tym momencie odpowiedzieć, po tym, co mam w tym momencie na stole, po tym, jakie mam informacje na stole, uważam, że wszystko oparte o drugie warstwy to będzie grzało rynek. Nie?
Okej, po Arbitrum mamy airdrop hunterów wszędzie. Tutaj jakbyśmy się przeszli i popytali, to każdy robi dropy. Kamil Jarzombek robi dropy. Pilnuje, kręci transakcje, wolumeny. Czy to jest temat, na który nie masz czasu, który gdzieś tam w ogóle odpuściłeś?
To jest tak, gdy zobaczyłem sobie statystyki tych ekosystemów i tych potencjalnych airdropów, to okazało się, że na przykład na zkSync już było bardzo dużo walletów. Na Starknecie też było sporo. A nagle stwierdziłem, i to było kilka miesięcy temu, że mało wartości przepływa przez Layer 0 jeszcze wtedy.
A już widziałem, że zbierają waluację na kilku miliardach, więc stwierdziłem, dobra, to to jest prawdopodobnie ekosystem, w którym można najwięcej wyciągnąć, jeżeli chodzi o aktywność. Więc tam zacząłem coś robić. Ale no niestety to jest trochę tak, że pewnie zauważyłeś, że wyszedł ten airdrop Arbitrum, rynek to grzał przez miesiąc, nagle już w tym momencie jest coraz ciszej i znowu, jeżeli jest, według mnie jest ciszej dlatego, że Sui nie zrobiło airdropa, tylko było token sale, nie? Więc ludzie są tacy, no dobra, co jeżeli kolejne będą tak, to może szkoda czasu. Więc znowu powoli jest taki okres, w którym według mnie warto przez jakiś czas się przyglądać airdropom, znowu do momentu jakiś airdrop da dużo zarobi.
Jeżeli chodzi o Sui, to gdzieś tam po części to przewidziałem, bo spodziewałem się tego, że pewne ekosystemy, pewne duże projekty będą wchodzić jednak przez giełdy scentralizowane, które dadzą im wszystko i to jest bardzo prosta droga, tak? Jest prosta sprzedaż. Oczywiście ci, co tam robili pod airdropa, mogą czuć się zawiedzeni, tak? Bo tam nie każdy, powiedzmy, ten ticket wylosował. Natomiast chciałem jeszcze wrócić do tego LayerZero. Wiele osób, patrząc na LayerZero, mówi Starknet, Stargate, tak? To jest główna rzecz, gdzie należy mieć token, robić wolumen. Czy uważasz, że tam jest jakieś powiązanie rzeczywiście, że to właśnie Stargate gdzieś tam jest tym głównym narzędziem, który może być wykorzystany tutaj właśnie do tego dropa?
Jakbym miał spekulować, to uważam, że airdrop z całego LayerZero może opierać się o podobne zasady, jak miało to Uniswap.
Layer Zero.
Czyli dodanie płynności na Uniswap wcześniej przed airdropem zdecydowanie dużo więcej tokenów ci dawało. Więc uważam, że dodanie płynności na Stargate, który jest kluczowym komponentem w całej infrastrukturze LayerZero, pozwoli otrzymać airdropa. I teraz w zależności od tego, jak długo, jakim wolumenem, to wszystko według mnie będzie się liczyć. Nie? To się będzie liczyć. I co ciekawe, oni już mają technologię w ogóle do tego, żeby to szybko zliczyć, jakby, żeby to szybko zrobić, więc wszystko tak naprawdę jest gotowe pod to, żeby tego typu airdrop w tak właśnie sposób wyglądał, nie?
Szybko zrobić. Okej, kolejne takie wydarzenie ważne, które mi przychodzi do głowy, to był ten czas, kiedy USDC zgubiło pega. Pewnie pamiętasz, duży strach na rynku, ludzie gdzieś tam sprzedawali. Oczywiście było to powiązane z sytuacją bankową, tak, z tym, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Czy według Ciebie rzeczywiście USDC się obroniło? Czy w ogóle po tym wydarzeniu, kiedy tak naprawdę te USDC nie było do końca tak mocno zagrożone, bo to nie były jakieś duże środki, ale ten strach spowodował, że ludzie sprzedawali to po 80 centów. Czy Twoje w ogóle postrzeganie USDC stablecoinów po tym wydarzeniu i po tym, jak zareagowali na to inwestorzy, się zmieniło i jak miałbyś gdzieś tam wskazać stablecoiny, które w jaki sposób Ty dywersyfikujesz portfel, które są mocne dla Ciebie?
Ja na pewno to, co zrobiłem, to wyszedłem ze stablecoinów w części. Stwierdziłem, po co ryzykować, jeżeli możemy to przenieść na przykład na konta bankowe.
Czyli do fiatów.
Tak.
Polska złotówka, rozumiem, patriota.
Ja się przeprowadziłem do Szwajcarii, więc trochę to od zeszłego roku jestem w Szwajcarii, a więc trochę to tam inaczej wygląda. Ale to, co chcę powiedzieć, to to, że Rynek według mnie się trochę pomylił po tym wydarzeniu, bo nagle zaczęła się narracja, że USDC nie jest bezpieczny. Prawda jest taka, że uważam, że de facto po tym wydarzeniu USDC jest bardziej bezpieczny niż USDT. Tylko no, rynek znowu, i to widać po wykresach, USDT wzrost kapitalizacji przeogromny, USDC spadek. Więc nawet się zastanawiałem nad tym, czy to w tym momencie nie jest idealny moment, żeby zaatakować USDT jakoś.
Mhm.
Skoro wiesz, rynek znowu się przekonał, wyskoczył w tamtą stronę, tam są te pozytywne emocje, a USDC nie, USDC już nie i tak dalej. To znowu w sumie nawiązuję nawet do mojej prezentacji o nieoczywistościach rynkowych. Ja uważam, że USDC jest bezpieczniejsze niż USDT, ale to, co trzeba powiedzieć, USDC jest bardziej takim podmiotem z jasnej strony mocy, więc jeżeli w Stanach Zjednoczonych pojawią się jakieś negatywne regulacje, to to będzie podmiot łatwy do zaatakowania. USDT jest offshore'owe, więc tam nie ma tej pewności co do audytów, ale ciężej regulatorowi w Stanach Zjednoczonych będzie to zablokować na pewno.
Jest ciężej. Mhm, okej.
Więc to jakby trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, nie? Gdzie widzimy?
Czyli generalnie dla nowych ludzi warto też o tym mówić, że jednak dywersyfikacja do walut fiducjarnych jest ważna i są takie momenty w rynku, kiedy trzeba po prostu to zrobić.
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Zdecydowanie ja uważam, że ten moment właśnie nastał od tego roku, w którym ryzyko przetrzymywania wszystkiego w naszym systemie wzrosło bardzo mocno. Wzrosło bardzo mocno przez usunięcia banków, które były no, dostarczycielami płynności i zapewniały kluczową infrastrukturę do przesyłania wartości pomiędzy giełdami, a atak ze strony regulatorów, kongresmenów i tak dalej. No dużo jest rzeczy, które jednak, wiesz, są takie negatywne.
Okej, patrząc na ekosystemy i myśląc o Tobie, muszę zapytać o Polkadot. Wiadomo, są to nowe ekosystemy, mamy Aptosa, gdzieś tam jest kilka nowych rzeczy. Czy widzisz tutaj gdzieś tam możliwość rozwoju Polki? W momencie, kiedy Polka wchodziła, była trudna, portfele były nieintuicyjne, aukcje, parachainy, ludzie wrzucali dość dużo tej Polki, zamrozili. Czy to jest według Ciebie w ogóle ekosystem, który dalej warto obserwować? Czy lepiej skupić się może na nowych ekosystemach, nie wiem, na przykład właśnie na Aptosie, czy na wspomnianym Arbitrum?
Ja uważam, że na pewno to jest ekosystem z ogromnym finansowaniem, z super deweloperami. Nawet statystyki nam pokazują, że development na Polkadot bardzo szybko rośnie.
Tak.
Więc to jest fajny ekosystem pod tym względem, ale według mnie trochę brakuje emocji. Oni przespali ten czas, przespali czas, w którym o nich się dużo mówiło, a oni technologicznie nie byli gotowi, bo portfele były, no tak jak powiedziałeś, no, horrendalnie trudne to było wszystko do użytkowania. Więc teraz pytanie jest, w jaki sposób oni odbudują te emocje. I te emocje mogą być odbudowane jakimś ogromnym parachainem, który wypali, albo poprzez regulacyjną niepewność i poprzez to, że Polkadot jakoś jest na to przygotowany. Są jakieś spekulacje na ten temat, że Polkadot jest przygotowany.
Ale nie wierzyłbym w to jeszcze tak, wiesz.
Zgadzam się tutaj, bo żeby gdzieś tam to ruszyło, mówię tu marketingowo, tak żeby złapało taki hype, to musiałby się pojawić jakiś mocny projekt, tak jak mówisz, coś mocnego naprawdę musiałoby wejść. Chcę trochę podpytać też o Play to Earn. Wiem, że też ostatnio na grupie na Telegramie pisałeś o jednym projekcie. Ja powiem szczerze, pierwszy raz w ogóle o nim usłyszałem. Jak usłyszałem, to od razu pytam moich ludzi z Play to Earn, panowie, o co tu chodzi? Kamil daje projekt, a ja od Was o nim nie słyszałem, więc jak mógłbyś coś więcej powiedzieć, skąd w ogóle ten projekt, gdzieś tam być może gdzie go znalazłeś i jak to postrzegasz w ogóle, co to jest?
Tak naprawdę dostarczył mi go na Twitterze ten gość ma Mac, taki logo lwa. To jest gość, który przyprowadził tak naprawdę i przeprowadził całą kampanię STEPN na Binance i przez to później się wysławił, no bo STEPN mają jednak bardzo duży hype i tak dalej. Gość, który bardzo fajnie prowadzi, rozumie rynek i on do mnie się odezwał po prostu na takiej zasadzie, że jest ten projekt i ten projekt uważa, że jest dosyć ciekawy i tak dalej, żebym na to zwrócił uwagę. Więc zaczął się pojawiać, no i okazuje się, że w Europie, w Stanach mało się o nim mówi, a Azja już farmi bardzo mocno, bardzo mocno, bardzo mocno ten projekt, bo wszystko wskazuje na to, że pojawi się na Binance pod koniec roku. Nie?
Mhm.
I przez to, że jest współpraca z Binance'owym NFT Marketplace'em, przez to, że są Binance Launchpool, tak, i ta firma, która inwestuje na wczesnym etapie, Binance'owa, zainwestowała w nich, to tam jest dużo powiązań i wszystko na to wskazuje.
Launchpool. Launchpad, Launchpool, tak jest.
I są mocny market maker.
Okej, no to skoro jesteśmy też przy Binance'ie, nigdy o to Cię nie pytałem i też nie widziałem, żebyś na kanale dużo o tym mówił. Jakie Ty masz generalnie podejście do tokenów giełdowych, tak? W mojej na przykład prywatnej opinii ja często inwestuję w tokeny giełdowe. Liczę, że właśnie wraz z wypuszczeniem jakiegoś mocnego projektu, który zrobi ileś xów, nie? To jest taki moment, kiedy ja mam podzielone na przykład BNB na dwa koszyki, że wtedy ludzie będą kupować te BNB, licząc, że wszystkie następne w hossie też będą robić ileś tam xów, a część właśnie, żeby kupować projekty w launchpadach. Czy Ty w ogóle masz w swoim portfolio jakieś tokeny giełdowe i czy to jest w ogóle temat, który Cię interesuje?
W tym momencie nie mam, ale na przykład uważam, że jest bardzo ciekawa, znowu nisza się otworzyła na rynku, ze względu na to, że Bybit wprowadził KYC, Binance ma już KYC, KuCoin jeszcze nie, ale coraz więcej jest tych KYC i na przykład pojawiła się taka giełda z ogromnym, ogromnym obrotem, z fajnymi pozycjami i co ciekawe z możliwością wypłaty na mail tak naprawdę do 100 tysięcy dolców, z tego co kojarzę. To jest giełda BitGet. I tam się zastanawiam, czy to nie jest podstawa do tego, że tam może coś dużego powstać. No bo ludzie potrzebują.
Mam na szczęście.
Bo ludzie właśnie potrzebują tego braku KYC, tego, wiesz, o co chodzi, jakby.
<laughs> Także dobrze. Tak, ale to jest, wiesz, to jest taki trend, że rzeczywiście, jeżeli dobry projekt robi współpracę z dobrą giełdą, to co mówiłem, ma wszystko na tacy, ma od razu listing, ma społeczność, społeczność ma KYC i to jest szybka akcja, nie? Wtedy robisz sprzedaż tokenu, nie trzeba szukać launchpadów, nie trzeba gdzieś tam szukać miejsc, gdzie może nie do końca wszystko jest jasne, więc myślę, że właśnie tutaj, jeżeli giełdy będą trzymać się, bo Co do BitGeta, to wcześniej było tak, że te alokacje były też za stablecoiny i ludzie wrzucali na przykład, wiesz, 10-15 tysięcy dolarów, żeby dostać dużo tych ticketów, a ostatnią akcję zrobili już w oparciu o swój token. I właśnie wydaje mi się, że jeżeli będzie ten kierunek, że giełdy będą wynagradzać tych hodlerów tych tokenów i co by nie mówić, będą odpowiednio tym tokenem zarządzać, bo tam nie ma kto zrzucać. To jest też ciekawe, jeżeli giełda dobrze, bo giełda i tak zarabia, jeżeli dobrze rozegra token, nie, to może być ciekawy temat.
Tak, jeżeli dobrze tym, no.
Jeden wątek jeszcze mnie interesuje, oczywiście widzimy, co się dzieje, jeżeli chodzi o KYC. Sytuacja z Ledgerem. Hejt młotkiem rozbijają, Ledgery niszczą, tak naprawdę kupują trezory, który zaraz moim zdaniem może zrobić tak naprawdę to samo. I chciałbym zapytać o tą sytuację tak trochę dwuwątkowo. Pierwsza sprawa, czy nie uważasz, że rzeczywiście są ludzie, którzy na przykład patrząc nawet na dziedziczenie kryptowalut, nie czując się gdzieś tam bezpiecznie, chcieliby, żeby te seedy były zweryfikowane, mieć KYC i żeby potem na przykład żona mogła się zweryfikować, odebrać te kryptowaluty, albo ludzie, którzy, nie wiem, są obywatelami świata, jeżdżą i nie ufają sobie do końca, bo przebywają w różnych miejscach, nie mają takiego, wiesz, takiego gniazda swojego, więc to jest te pytanie pierwsze. I pytanie drugie, czy według Ciebie to, co się wydarzyło, w ogóle dyskredytuje Ledgera i czy na przykład Ty byś się mógł powiedzieć, tak, ja Kamil Jarzombek nie polecam Ledgera, kupujcie inne portfele sprzętowe.
Uważam, że cała sytuacja została zbyt mocno nadmuchana i prawdopodobnie to jest kampania innej firmy, która ma wallety, konkurencji, no bo zwróć uwagę, że nie było lepszego momentu, żeby ich zaatakować teraz, nie?
Konkurencja.
Jakby sfinansowanie odpowiednich influencerów, youtuberów, którzy zaczną robić takie rzeczy, nagrywać. Ja jestem przekonany, że tabelka z wzrostem sprzedaży w Trezorze teraz poszła mocno w górę.
Tak. Ktoś tam za marketing dobrą premię dostał.
Tak. I to, co chcę powiedzieć, to to, że ja uważam, że jeżeli my chcemy wejść bardzo mocno mainstreamowo i żeby to było proste, to generalnie tego typu rozwiązania jak social recovery, o które jest tak naprawdę mocna, mocna spina, one muszą wejść w jakiś stopniu.
To musi być weryfikacja.
I teraz wydaje mi się, że najważniejsze jest odpowiedzenie sobie na pytanie, jakim ty chcesz być użytkownikiem. I tego rynek potrzebuje wyboru, czyli my potrzebujemy tego, że z jednej strony możemy skorzystać z Ledgera, który ma social recovery, jeżeli dla nas to jest ok, to ok, a z drugiej strony chcemy skorzystać z czegoś, co jest w pełni po prostu bezpieczne i private key jest po naszej stronie. I teraz ja mówię tak, jeżeli chcesz taką bardzo dużą bezpieczeństwo jeszcze w oparciu o ledgery, o trezory, to wejdź sobie na Gnosis Safe, załóż swój safe, połącz go z trezorami, z ledgerami i ustal sobie, że dwa z trzech musi być zaakceptowane.
Tak jest. 2 z 3.
Więc to wszystko jest do ogrania i to wszystko jest do...
To zależy, jaką kto drogę wybierze. Czy tą jakąś tam prostą, gdzie jest ta trzecia strona.
Tak. Więc ja uważam, że rozwiązania są, ja uważam, że oni chcieli dobrze.
Ale po prostu wyszło, jak wyszło i ktoś to wykorzystał bardzo, <laughs> bardzo, bardzo dobrze. Nie?
Okej, temat też, który pamiętam z Berlina. Powiem Ci, że ja czekam na takie prawdziwe, mocne, zdecentralizowane social media. Było kilka projektów, w które gdzieś ja inwestowałem, one się nie przybyły. No i teraz pytanie o Lens Protocol. Czy dalej śledzisz? Ja mam domenę, gdzieś tam coś tam działam, no ale jest jeden problem. Patrząc na to, co robię na Twitterze, na YouTubie czy na innych social mediach, no na Lensie mało ludzi daje wpisy, mało ludzi jest aktywnych. Bardziej tutaj ludzie grają pod dropa, kupili tą domenę. Myślisz, że jest szansa na jakieś tam takie zdecentralizowane social media, gdzie żeby dodać tweet, podpisujesz portfelem, czy w ogóle dalej Lensa obserwujesz?
Ja obserwuję, nie robię nic po airdrop, bo tam widziałem, że dość sporo tych domen się wykupiło, więc nawet nie chciało mi się tego rozkminić.
No tam ten floor nawet całkiem dobrze poszedł.
No, bardzo dobrze poszedł. I wiesz, jakby social media to jest zdecydowanie jeden z najtrudniejszych jakby jedna z najtrudniejszych branż, nawet w tym na świecie naszym Web 2, no bo trochę to jest taki problem kury i jajka, na takiej zasadzie, że wejdę na jakieś social media, jeżeli moi znajomi już tam będą, a moi znajomi tam będą wtedy, kiedy ja ich znajomi tam będą.
Zgadza się.
Więc to jest ten problem i
Za mało ludzi jest w krypto, chyba od tego trzeba zacząć.
tak.
I jeszcze ci ludzie się dzielą na gdzieś tam na różne sociale.
Ja uważam, że największym takim marketingiem dla tego typu platform byłoby, nie wiem, Elon Musk już teraz tego nie zrobi, ale jakaś duża ikona, jakiś influencer przechodzi na takie zdecentralizowane rozwiązanie, czyli taki na przykład Donald Trump. Przychodzi tam i zaczyna tam pisać i mówić o tej wolności i tak dalej. I nagle tego typu rozwiązanie stałoby się popularne, bo ludzie chcieliby mieć dostęp. Jak nie będzie tego efektu, to bardzo ciężko mi uwierzyć w sukces, nie? Bo dla samej decentralizacji uważam, że to nie jest wystarczająca wartość, żeby ludzie tam przeskoczyli, nie?
Okej, jeszcze takie ostatnie już pytanko. Oczywiście zapytam o hossę. Myślę, że gdzieś tam jesteśmy blisko, bo każdy czeka na ten halving i to ma być gdzieś tam wydarzenie, chociaż górnicy chyba i tak dobrze, dobrze zarabiają i nawet jeżeli te opłaty, nagroda za blok spadnie, to <laughs> opłaty mogą być całkiem, całkiem niezłe. Natomiast czy uważasz generalnie, że będziemy mieli w tej hossie taki prawdziwy alt season? Bo coraz więcej osób mówi, że okej, może być hossa, ale to mogą być krótkie trendy. Zobacz, że teraz, kiedy tak naprawdę powiedzmy byliśmy w bessie, był trend sztucznej inteligencji i rzeczywiście ja na tym portfelu krótkoterminowym, na Agixie, na Monecie, na tych projektach, które gdzieś tam grały ten trend, porobiłem sobie 5, 6, 600%, wyszedłem z rynku, trend się zakończył, być może on wróci w hossie, nie? No ale pytanie jest takie, czy zobaczymy jeszcze taki prawdziwy alt sezon, czy według Ciebie będzie coś takiego, co było? To na co tak naprawdę wszyscy czekają, bo większość ludzi buduje swój portfel w oparciu o altcoiny.
Odpowiem tak, że uważam, że będzie, jeżeli do tego czasu nie powstaną jakieś konkretne wytyczne co do tokenów, co jest security, co nie. Prawdopodobnie powstaną, więc stwierdzam, że będzie. A jeszcze dodam, że nawet jeżeli powstaną takie konkretne wytyczne co do tych tokenów, to i tak rynek znajdzie swoją niszę i tak będzie grał. Jakby kiedyś usłyszałem, że największą wartość, <laughs> największym taką własnością rynku krypto jest to, że to jest globalne kasyno.
Że ludzie tam przychodzą do emocji, ludzie przychodzą dla memecoinów, ludzie chcą spekulować i nie ma, i to jest największa użyteczność, więc to globalne kasyno zawsze znajdzie swoje ujście, nie?
No właśnie, zawsze memcoiny kończyły nam pewien cykl, teraz mieliśmy hossę na memcoinach.
Tak.
Dużo ludzi pewnie zostanie z tymi bagami bez fundamentów, ale obrót jest. Giełdy to po prostu kochają listować tego typu pozycje i wolumeny są po prostu kolosalne.
Tak, dokładnie.
Okej. Tak naprawdę na koniec to, co jeszcze chciałem zapytać, to oczywiście Ethereum, to jest Twój temat. Czy cały czas uzupełniasz pozycję i czy myślisz, że jeżeli nadejdzie ten alt season, czy w ogóle Ether ma szansę przebić swoje ATH i tak naprawdę kiedy możemy spodziewać się spadku opłat, bo to, co się teraz dzieje, no to nie jest ekosystem dla biednych, tak to nazwijmy.
No, ten wzrost opłat znowu był właśnie związany z tym, że memecoiny się pojawiły, nie?
Tak.
I na pewno pod koniec tego roku dużo się zmieni pod względem drugich warstw. Bo drugie warstwy otrzymają upgrade, który pozwoli na dwudziestokrotne zmniejszenie opłat, a więc to może być duży taki driver dla przejścia w ogóle na drugie warstwy. Ale prawda jest taka, że to takie faktycznie skalowanie też tej pierwszej warstwy i tak dalej, to jest perspektywa następnych 2 lat. Nie? 2 lat. To będzie stopniowo, stopniowo wprowadzane. Więc jesteśmy już...
Okej, ale Ether w portfelu jest już, tak mówię dosłownie.
Oczywiście, oczywiście.
Kamil, gratuluję formy. Okay. Dałeś ze sceny coś więcej, nie tylko formę. Cieszę się, że jesteś w dobrej formie. Dzięki za wywiad i mam nadzieję, że jak spotkamy się już następnym razem, bo ostatnio byliśmy w takiej bessie pogrążeniu upadkiem FTX, a teraz jesteśmy w rozkwicie. Mam nadzieję, że następny wywiad, następna konkurencja to będzie już ta hossa, kiedy ludzie będą kupować, a my będziemy mówić o tym, że trzeba realizować zyski. Dziękuję bardzo.
Super. Dzięki bardzo. Dzięki.